Rafał, co ty sobie myślałeś, jak stałeś w pierwszej eliminacji z Wiktorem?
Wiesz co, z Wiktorem e, to była naprawdę bardzo dobra bitwa. Wydaje mi się, że bardzo wyrównana, e, więc ja się cieszę, że mogłem z nim zaśpiewać, bo, bo to naprawdę była dobra współpraca.
Okej, bo mi chodzi o tej eliminacji, jak już odpadaliście, finałowej eliminacji. Jak stałeś z nimi, wiesz, tak.
A z Wiktorem? A ja myślałem, bo z Wiktorem też miałem bitwę, sorry.
<laughs> To jeszcze raz.
Także ja jestem, kurwa, wiesz.
Rafał, jakie emocje towarzyszyły ci podczas finałowej eliminacji, jak stałeś z Wiktorem? Co sobie myślałeś?
Wiesz co, ym, byłem przekonany wręcz, że, że tutaj Wiktor przejdzie do następnego etapu z tego względu, że no śledzę e, sociale i tutaj Wiktor miał największe poparcie z nas wszystkich. Także wydaje mi się, że jego singiel również e, zrobił dużą robotę, dużą robotę. No ale tutaj w ka- każdy na tym etapie może być z siebie dumnym, niezależnie od tego, czy, czy wygra ten program, czy nie. E, Ja jestem z siebie dumny, Wiktor też może być z siebie dumny także.
A przy tej drugiej eliminacji miałeś coś z tyłu głowy, że kurde, mogę odpaść?
Słuchaj, tutaj nie chodzi o to, czy, czy mogę odpaść, czy nie mogę odpaść. Tu po prostu chciałbym się, chciałem się pokazać z jak najlepszej strony i wydaje mi się, że, że to osiągnąłem, ja się, jestem z siebie dumny.
Okej, jak będziesz wspominał ten program?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A z Sylwią jak ci się pracowało?
Bardzo dobrze.
<laughs> A coś więcej?
<laughs>
Bo co w ogóle sądziłeś o tym, jak o Sylwii pojawiało się tak dużo informacji w internecie? Były takie, wiesz, straszne nagłówki. Jak ty jako jej uczestnik reagowałeś na to?
Wiesz co, ja no nie reagowałem jakoś na to, bo reakcja na to byłaby tak naprawdę zbędna, bo ja mogę tylko i wyłącznie z tego powodu, tutaj, z tego miejsca powiedzieć, że, że tutaj... Czekaj, bo mnie rozprasza to, że Marta śpiewa w tle. I bo lubię bardzo tą piosenkę. I co? Mm. A co ja?
No jak reagowałeś na nagłówki o Sylwii?
Aha, Sylwia, Sylwia, no no.
Czy miałeś tak, że kurde kłamią?
No bo tak, no bo kłamią, no to co ja ci mam powiedzieć? No to jest tak naprawdę bardzo sympatyczna osoba, bardzo zaangażowana. Tak kilkakrotnie już wspominaliśmy wcześniej, że dzwoniła po nocach.
Mhm.
Jeżeli ja chciałem jakiejś rady, cokolwiek wokalnie, ale też prywatnie, to tutaj no nie było żadnej, żadnego problemu, żeby Sylwia na przykład nie oddzwoniła albo, albo nie odebrała telefonu. Także ona jest naprawdę bardzo zaangażowaną trenerką.
A czy twoim zdaniem powinna być w następnej edycji?
Oczywiście.
Jak, jakie plany teraz masz najbliższe?
Teraz plany są takie, żeby się po prostu porządnie wyspać, bo tutaj od rana działamy, próby, pytania na śniadanie, tutaj wszystko działa. Także teraz spanie, a potem pracowanie.
Mhm, a takie zawodowe? Dobra, a zawodowe co byś chciał osiągnąć w następnym roku?
No na pewno chciałbym wydać kolejny singiel, żeby kuć żelazo póki gorące, tak? Więc w pierwszym kwartale myślę, że, że tutaj będziemy pracować i, i wydamy ten singiel. No a później praca nad płytą, tak?
No to czekamy na twoją płytę, dzięki.
Dziękuję bardzo.